Wiem, że za tym tęskniliście. Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam do subskrybowania, klikania łapek w górę, jeżeli podoba Wam się taka tematyka. Także stwierdziłam, że dzisiaj będzie kolejna drama. Um, nie James, nie Tati, nie Jeffrey, tylko modelka Sarah McDaniel. Obejrzałam kilka zagranicznych filmików, gdzie youtuberki pokazują, że ona kłamie, mówiąc, że ma heterochromię. Co to jest, zaraz Wam wytłumaczę. Ale na polskim YouTubie nie widziałam o tym żadnego filmiku, także stwierdziłam, że nagram. Uważam, że jest to sprawa warta nagłośnienia, również w Polsce. Przestroga, żeby nie kłamać i nie brnąć w to kłamstwo. Aha, i oczywiście, jeżeli chcecie wiedzieć, skąd się o tym dowiedziałam, z jakich filmików, to podlinkuję Wam je poniżej. Ale przejdźmy do rzeczy. Kim jest Sarah McDaniel? Otóż jest to amerykańska modelka, która urodziła się w Kalifornii. Była ona w L A Models Management, natomiast zwolnili ją, zerwali kontrakt, gdyż zauważyli, że kłamie. Możecie ją znać z różnych teledysków, albo z tego, że była też na okładce Playboya. No i oczywiście z tego, że przyrzeka, że ma heterochromię. A co to jest heterochromia? Otóż polega to na tym, że mamy różne kolory różnych części ciała. W tym przypadku jej oczu. Um, prawe oko ma brązowe, natomiast lewe niebieskie. Um, nie tylko tutaj heterochromia może występować na oczach, ale również mogą to być różne kolory skóry albo włosów. To jest bardzo rzadkie zaburzenie genetyczne. Nie dość, że jest to rzadkie zaburzenie genetyczne, to w dodatku, jeżeli jest to modelka z heterochromią, to dopiero jest rzadkość. Podobne zaburzenie ma Winnie Harlow. Jest to modelka ciemnoskóra, która ma bielactwo, czyli ma białe plamy na twarzy i generalnie na ciele. Bo na tym polega ta choroba, że ma się właśnie białe plamy, które są bardzo wrażliwe na słońce i trzeba na nie uważać po prostu, jeżeli jest się na zewnątrz.
Tyle, że ona nie kłamie. I nie zabiera tej oryginalności jakby innym dziewczynom, które mają to zaburzenie, bo ona naprawdę ma to zaburzenie. Nie to, co Sarah McDaniel. Jest tak wiele pięknych dziewczyn, które mają heterochromię, a taka
Kłamczucha.
zabiera tym dziewczynom tą oryginalność, podszywając się pod tą chorobę. Co jakby to jest dla mnie totalnie niezrozumiałe, jakby w pewnej części jest, wiem, każdy chce być oryginalny, prawda? Tak mi się wydaje. Ale kurczę, no bez przesady, żeby wszczepiać sobie implanty do oka, o czym też powiem później, to to już jest według mnie totalna przesada, bo ona tym zagraża swojemu zdrowiu, życiu, ona może oślepnąć, to jest niesamowita głupota. Sara w dwa tysiące szesnastym roku dodała na Instagrama zdjęcie, na którym widać, że wokół źrenicy jest brązowa tęczówka. I możecie pomyśleć, że hmm, przecież dużo osób ma coś takiego, że ma różne kolory, jakby od źrenicy idzie jakiś inny kolor, a potem dalej inny. I tak, jakby macie rację, takie coś występuje, okej. Nie wiem, moglibyście teraz pomyśleć, że przesadzam, że nie mam dowodów, ale im dalej filmik, tym będą <laughs> większe dowody, więc uwierzcie mi. Ale to już był taki sygnał, że hmm, może jednak nosi soczewki, że ma niebieską soczewkę, skoro ma um, brązową tęczówkę tuż przy źrenicy. Ale to nie wszystko, ponieważ w późniejszych zdjęciach tego brązowego już nie ma. I możecie pomyśleć, jakim cudem, ale z drugiej strony, no przecież kolory oczu też się zmieniają w trakcie mm, naszego życia, jakby um, są takie przypadki, że na przykład z brązowych oczów, z brązowych oczu mogą zrobić się zielone. Jest to możliwe, ale mimo wszystko jasno było wtedy widać, że tu ma brązowe, tu ma niebieskie, nagle całe oczy ma pięknie niebieskie, w dodatku miała różne kolory oczu, wcześniej tak samo jakiś szary, niebieski. Też możecie pomyśleć, że to światło, że to przez światło, albo że to przez kąt zrobienia sobie zdjęcia. Otóż nie, ona nosiła różne kolory soczewek wcześniej, póki nie zrobiła sobie tej operacji w Indiach. Tak samo na tym właśnie zdjęciu, które Wam tutaj pokazuję, widać, że jedna źrenica Sary jest większa, a druga jest mniejsza. Jedna zachowuje się normal-, normalnie, a druga nie.
Sara, to widać, że kłamiesz.
Ale z drugiej strony też są ludzie, którym te oczy nie działają tak, jak powinny, czyli źrenica nie zawsze się powiększa jedna, tak samo jak druga. Tak. Gdyby nie to, że ona naprawdę kłamie. I jeszcze wszystko by było okej, gdyby powiedziała, że tak, mam soczewkę, albo później, w późniejszym czasie, tak, zrobiłam sobie operację, żeby mieć jedno niebieskie, drugie brązowe. Ale nie, ona chodzi sobie na talk show, na których mówi, że kiedy prowadzący jakby ją pyta, to ona mówi, że kiedyś nie lubiła tej heterochromii, że inni się z niej śmiali e, i tak dalej. Dziewczyno, jak ty przecież jak byłaś młodsza, miałaś dwoje brązowych oczu. Więc z czego mieliby się śmiać? Co? Wiecie, ona tak brnie w to kłamstwo, że to jest niemożliwe. Tak samo mówi, że jak była we wcześniejszych agencjach, przed tym, przed L A Models Management, to kazali jej założyć na jedno oko soczewkę, żeby miała dwa kolory oczu te same, a nie inne, żeby po prostu nie odwracała uwagi od produktu. Wystarczyło, żebyś zdjęła tą soczewkę z tego oka. I byłoby po sprawie. A L A Models Management zerwali z nią kontrakt, gdyż gdy miała pewną sesję w bardzo wysokiej jakości, bardzo wysokiej jakości kamerą, co jest oczywiście jasne, przybliżono na jej oko i okazało się, że ma soczewkę. Tutaj pokażę Wam to zdjęcie. Jak ona może tak kłamać? Ale słuchajcie, jeżeli myśleliście, że to tyle, co mam Wam do powiedzenia, to się grubo mylicie. Otóż jej tato ją wydał. Jej własny tato. Rozumiecie to? Wstawię na Instagrama jej zdjęcie, jak była jeszcze malutka. No, znaczy miała no pewnie z cztery latka na moje oko. I, i na tym zdjęciu ma dwoje brązowych oczu.
Rozumiecie? Jej tato. I pomyślicie, że co to za tato, który wydaje własną córkę. Ale ja go trochę rozumiem. Gdyż jak zobaczycie, jak y, potem skomentował to zdjęcie, to napisał, że twierdzi, że jeżeli teraz to nie wyjdzie na jaw, to ona dalej będzie brnęła w to kłamstwo i to może się po prostu skończyć źle, a nie chcę, żeby jej córka była kłamczuchą. Um, I jeszcze właśnie opis tego zdjęcia, coś tam było, że moja córka z prawdziwymi, brązowymi oczami. Czy to nie jest wystarczający dowód? Dla mnie jest. A jak to się stało, zapytacie, że najpierw miała wokół źrenicy brązową tęczówkę, a teraz nagle jej całe oko jest niebieskie. Otóż poja- pojechała ona do Indii, gdzie zrobiła sobie operację, w której wszczepili jej ten kolor tej tęczówki. Co swoją drogą jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Wiele osób po tej operacji ślepnie. Um, także powinna naprawdę jak najszybciej wyciągnąć ten implant, bo to jest niebezpieczne dla jej wzroku, dla jej oczu, dla jej zdrowia. Także mm, niech już nosi sobie tą soczewkę, a nie niszczy sobie zdrowia. Bo to jest, to już jest za dużo, żeby tak, tak brnąć w kłamstwo, żeby aż sobie zdrowie niszczyć. Coś jest nie tak ewidentnie. Ale mało tego, nie tylko jej tato ją wydał, ale też jej siostra. Wstawiła ona zdjęcia na Facebooka, w którym napisała, że wow, moja siostra właśnie założyła sobie jedną niebieską soczewkę. Ale to było jeszcze przed tym, jak zrobiła sobie operację. I też wstawiła ona na Facebooka kilka zdjęć Sary, gdzie widać jasno, że ma brązowe oczy, a nie brązowe i niebieskie. Myślę, że to już jest wystarczająca ilość dowodów, żeby stwierdzić, że ona rzeczywiście kłamie. I to tak długo i tak bardzo, A i ta siostra y, powiedziała o tej soczewce w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest dwa tysiące dziewiętnasty, Sara wciąż ma implant w oku. dziewięć lat, nawet nie wiem, czy nie dłużej. Powinna, mm, nawet dłużej pewnie, skoro jej siostra w dwa tysiące dziesiątym roku powiedziała o soczewce, czyli wtedy jeszcze nie miała implantu, potem sobie zrobiła implant, czyli jeszcze wcześniej musiała kłamać o tym, że y, ma heterochromię. Ale wtedy zakładała soczewki, co było o wiele zdrowsze mimo wszystko dla jej oczu. I jeszcze w tych talk show um, mówi właśnie, że no, że dużo ludzi mówi, że ja kłamię, a to nieprawda. Dziewczyno, serio? Jak tu jasno widać, że ty kłamiesz. Jakim cudem w takim razie twoje oko miałoby przejść z ciemnobrązowego przez niebieski z brązowym przy źrenicy aż do krystaliczno-błękitnego turkusowego. Myślę, że nie ma innego wytłumaczenia, tym bardziej, że jej rodzina ją wydała. Tak samo dodała na Instagrama filmik ze swoim okiem, niebieskim okiem. I oczywiście całe szczęście społeczeństwo nie jest na tyle ślepe, żeby widzieć, że to nie jej oko. I pisali tam, że not your eye, co wam też zaraz pokażę. Okej, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że wam się podobał, że was uświadomił, jak ta modelka kłamie, bo może ją znaliście wcześniej i nie wiedzieliście, czy to prawda, że ma heterochromię, czy nie. Otóż nie, to nie jest prawda. Um, chciałabym też powiedzieć, że zamierzam nagrać drugi filmik, w którym powiem więcej o tej operacji, o tym implancie w oku, o co w tym chodzi, uświadomić wszystkich, jak bardzo jest to niebezpieczne. Już nie mówię o pieniądzach, ale dużo osób ślepnie po prostu po takim zabiegu, po takiej operacji. Także jeżeli chcecie zobaczyć taki filmik, o co chodzi w tej operacji, to y, możecie dać łapkę w górę, y, subskrypcję i no. Do następnego filmiku, pa pa!